Słuchajcie, jesteście wszyscy? Już?
Tak.
Wojtek, weź się schowaj tutaj w róg. Pójdź.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tym?
Tu. Nie, tu. Tu stań w rogu i cię przedstawimy jako nowego gościa.
Ty jesteś tu.
Dobra? Ale ty, Kasper, nie. Ty, Kasper, nie. Chodź tu. Na środek.
<laughs>
Kasper, ty nie. <laughs> Co to za ślizg?
Ale co to było?
Co to za ślizg? Co za ślizg?
Jaki wślizg powietrzny.
O! Dobra, Wojtek, cii, cii, dobra. Witamy bardzo serdecznie w następnym odcinku, już ale no i Kasper ślizgi robi jak O nie, dobra, widzowie i tak widzą trzecią strzałkę, a i tak widzą nick, ja pierdolę, kurwa. <laughs> Dobra, Wojtek.
Możesz wymazać to, możesz wymazać potem w tym.
No, dobra, nie chce mi się.
Ej, tu ktoś wisi.
O kurwa! Jaki jumpscare.
Gdzie?
Na górze.
Tu, na górze, o tu.
O kurde, faktycznie.
<laughs> O, jeszcze z horroru.
Tak.
Dobra, witamy bardzo serdecznie, witamy naszego nowego towarzysza broni. Wojtek, przywitaj się.
Cześć, to ja.
Dobra, wy też możecie się przywitać.
Ktoś dzwonił do bramy.
Cześć.
No. Dobra, to lecimy z hordą. Z hordą, bo ostatnio robiliśmy we trójkę, ale ponieśliśmy sromotną klęskę. Ale teraz jak już jest Wojtek z nami, to myślę, że damy radę. Mam nadzieję, że damy radę, tak powiem.
Słyszysz? Ziomuś, co ty do mnie gadasz, proszę cię. Przeszedłem tą grę 8 razy ponad.
Co to za jump był, what the fuck.
O kurwa, no i spadłam.
Dobra, S.
Czekaj, tu się F wchodzi... Nie, F się wchodzi w interakcję, dobra, okej.
Otworzyłem skrzynkę już jak coś. Z maczetą.
Gdzie jest skrzynka?
No, tylko myśliwska.
Tu! Od razu zbierajcie bronie, bo są potrzebne, bo się psują.
Tutaj.
U. W chuj ciemno jest, to jest.
Właśnie też jakoś nie...
Te, latarka.
O!
A, latarka.
T kliknijcie, latarkę sobie włączcie, ziomeczki.
Gdzie te pajace są?
Myślałem.
Nie widzę ich. A, tam.
Tak.
Na mapie masz, to są wirale.
Wirale? To będziemy wiralem?
Wirale, no.
Let's go. Będziemy wiralem na TikToku.
Tak, ten film stanie się wiralem.
O kurde! Pomocy!
Nie no kurwa, gdzie ty jesteś?
What the? Czekaj, gdzie ty jesteś, Marek? Mogę cię wyleczyć? Chodź, wyleczę cię. Mam apteczkę, podniosłem apteczkę.
Dziękuję.
Pamiętajcie, na ścianach macie apteczki, w sensie na kolumnach.
Tak?
No, no są.
No wiszą sobie.
Serio?
No.
Kurwa.
Kurwa, gdzie?
No jest first aid coś na ścianach czasami jest albo gdzieś tam.
Gdzie tu jestem?
Można w zombiakach znaleźć też.
No. Interes trzeba zabić, pamiętajcie.
Dobra, z Wojtkiem tak się gra elegancko. Ja jestem parkour. Parkour man. A se zabiję jednego, co? Którym się liczyło?
Leczyło H.
Ej, tu macie skrzynkę z bronią, wejdźcie sobie po tej ciężarówce i tam jest broń, dobra.
Maczeta, dobra, na skrapę będzie.
Aha.
Dobra.
Dobra.
Jeszcze żyjesz, no. O nie, to jest
Kurwa, to
Co my
zjebana.
gówno.
zrobimy?
Sobie na prawo, dwie na lewo, tak będzie najwygodniej.
Którym się leczyło?
H.
H.
O tak, heal.
Boże, prawie spadłem.
A ja apteczki nie mam.
Ale się kamera cała trzęsie. A, tu jest miecz.
Dobra, mam detonator.
Nice.
U mnie był jeden jak coś.
Ktoś mnie uleczy?
No i fajnie.
A to nie masz apteczek żadnych?
Nie, ja ci pójdę.
Nie mam nic.
Gdzie ty jesteś? Który ty jesteś? Ty jesteś.
Zielony.
O nie! Czekaj. Jak ja cię mogę wyleczyć? Ej no.
A teraz na dół musimy zejść, ej. Na dół będzie trzeba schodzić.
O kurwa.
Dobra, odpowiadam kosami.
Odejdź, odejdź, Wojtek! Uciekaj! Oj, źle rzuciłem.
<laughs> Delikatnie.
Jebany pies.
No nie. Ej, dobra, to ja pójdę do dwóch następnych jebić. Wy się bijcie z tym, ja pójdę do dwóch następnych.
To ja idę z Wojtkiem. Bo ci są bici. Noże, kurwa.
Dobra. Oła! <laughs> Kacper.
Uciekaj, kurwa. Spierdalaj.
Energię, energię.
A ja nie mam apteczki.
Dobra, ja idę do nich.
O, leży. A oni jeszcze nie zabili?
Nie!
No leży, leży.
No.
No nie. O.
S.
Zabiliśmy! Weźcie mnie ktoś wylecz, bo nie mam życia.
Nie, nie mam apteczek już.
Ja już leczę.
Kurwa, o, dzięki.
W ogóle apteczek nie mamy. Patrzcie na ścianę, czy są...
Zaraz to podnieść?
O, tu jest apteczka chyba. Ma, jest apteczka.
A.
Nie, jeszcze 30 sekund mam.
Tak, biegnę.
Nie musimy wszyscy przeżyć, what the fuck?
Ale...
No jakby umarł, to byśmy nie wygrali.
Aha.
O nie, karnistry!
Zombie.
Widzę, widzę.
No, trzeba jeszcze ich poznosić, czy nie?
Ja sobie
Kurwa, nie zarzuciłam. Jesus.
Dobra, ja tu się z nimi napierdzielam.
Ja pierdolę, no weź to
Jeszcze jeden mi został. Spadł. Spadł, nie doleciał. Dawajcie, dawajcie. Gdzie jest?
Robisz?
Kurwa.
Na czerwoną platformę rzuciłam. Jeden.
Jest! Jest!
Jest?
Co się stanęło?
Oj,
Wojtek!
On zrobił mi, Bozak mi zrobił bum bum.
co mamy robić?
Gdzie mamy kurwa lecieć?
Kurwa, nie słuchałam.
Apteczki nie ma, no.
Zalecam, szczególnie, że na końcu nie da się tego uniknąć.
O kurwa.
O, i tu jest... Byliście to już?
Nie.
Nie, w ogóle nie byli.
Dobra, zrzuciłem go z mapy, nie?
Je po ścianę, ty.
Ja muszę energię.
O!
I co jak spada z mapy typ. Oh shit! Ale się na
Ale łatwo, nie?
Ale masakra.
mnie rzuciły.
No jak jest nas czwórka, to
Ała. Ała!
Teksańska masakra piłą mechaniczną, nie?
dużo ich jest tutaj.
Dobra, dobra.
Oh shit! Chciałem się zabawić chwilę w kameramena, ale nie wyszło.
Dobra, dobra.
Ty, ale dostaję, co jest?
Ja biegam tylko, żeby się regenerować.
Stój! No stój!
Kurwa, tam idzie.
Ała.
Już, proszę.
Okej. A, bo ja miałem broń zepsutą, kurwa, mam.
O, ja też, XD.
Ja tak patrzę, że ich bija, to się nie
Znowu żeby to.
A ja mam amunicję do strzelby.
mogę ich zabić.
Amunicję do pistoletu mam.
O. To jest zabij wszystkich sprinterów. O, nie gadaj.
O jest.
Bonjour. Bonjour.
Ale go za nóżkę złapałem.
Ej no. Są nowe poziomki. Wow.
O!
Kurwa, jestem.
A rozbroić bombę trzeba, kurwa.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Co?
Ej, bo bombę trzeba rozbroić.
Nie.
Tak, rozbrój bombę, o kurwa.
Tak, bombę, no to ty idź bombę rozbrój, no.
A gdzie jest ten chłop ostatni?
Gdzie jest ta bomba jebana?
Na mapie jest, gdzieś na górze.
Nie zdążę, kurwa.
Na mapie.
O kurwa.
Nie, pierdolisz.
Halo?
No nie, kurwa, tam był zamek, ja tego się nie spodziewałem w ogóle, kurwa.
Nie!
Okej.
Kurwa.
Patrzcie tu, obok tego plakatu Horda Bozaka.
Kwit, ej, kwit bozaka, w zamian za kwit zaoferuję ci przedmiot specjalny.
Jest.
O, mamy 6 kwitów.
Do tego typa, no, do tego typa musisz iść. Tam masz główny.
Ciężka siekiera strażacka.
No właśnie.
Ej, bo to jakieś potężne itemy daje.
Gdzie?
Za co?
No za te kwity bozaka, bo zarabiamy je.
U tego, nie pamiętam jak on się nazywa.
Ciężka siekiera strażacka, obrażenia 138, poręczność
O kurwa, gdzie
Kwity
29.
to jest?
Bozaka.
I nie odbierajcie od razu wszystkich, bo to się w ekwipunku nie będzie mieściło.
Gdzie?
Plus.
Przecież
Kurwa, nie mam miejsca w ekwipunku.
O kurwa, dobre to jest chyba.
Serio. O Boże, ile mam tu rzeczy.
Ja pili.
Dobra, ej, a chyba że robimy jakiegoś questa tak ogólnie, wiecie, pobocznego na mapie.
No możemy zrobić. No.
Nie wiem, czy, o, podblokowujemy jeszcze te obszary jakieś na
Strefy.
Safe zony.
przykład. Safe zone, no.
No to ja już wychodzę i czekam na was przed budynkiem.
Czekajcie na mnie, chłopaki.
O.
Na górę czy gdzie? Chyba na górę, tak?
No chyba tak, to jest na górze. No od góry jest wejście.
Kurwa.
Dobrze ci idzie, Marek. Masz, oświecę, poświecę ci. Masz.
Ej, o co chodzi?
To jest ten twoje.
Nie, nie, nie.
A bo tu są ci lepsi chyba też. Wirale tak zwani.
Nic.
No bo ktoś wybuchnął beczkę i no.
Jest to wyjście.
I...
Kto wybuchnął beczkę?
I na górze.
O, korki odpalam.
Dobry. Nie, nie chcesz tego robić, Marek, nie chcesz tego <laughs> robić.
Gdzie jesteście?
Co robić?
Nie chcesz tego robić. No ale dobra, dobra, dawaj, robimy tego questa. <laughs>
Wejdź.
Dobra, robimy, co może się wydarzyć? Na górę musisz wejść, górą.
O, zombie, halo.
Przelewa w środku. Słyszę.
No ogólnie to jest, jak tutaj częściej przychodzisz, to jest easter egg tutaj jest.
Moja żona, ona właśnie rodzi.
O kurde, mogę jakoś pomóc?
Potrzebny nam alkohol. Do odkażania. Pomóż, proszę.
Alkohol?
Ja mam alkohol, halo.
Ja też mam alkohol.
No też mam alkohol.
Podaj mi.
Cześć, cześć, znalazłem alkohol.
Dzięki, to nam bardzo pomoże.
Halo, kurwa, głupia.
Tylko tyle znalazłeś? Raczej niezbyt dużo. No sam bym poszedł szukać, ale przecież żony nie zostawię.
Spróbuję
Aha.
Ale pijak, nie?
Już możemy?
Ta.
Hej, to ja, Crane, mam więcej alkoholu.
Super, bo normalnie idzie jak woda, wiesz? Aha, tylko tyle? Prawie starczy, ale nie całkiem.
No co kurwa?
Naprawdę trudno.
Przy tej epidemii wszystko trzeba przemywać na cacy. Nie mogę ryzykować, że się zarazi.
No, szczególnie gardło, kurwa.
Musimy mieć więcej alkoholu.
Zaraza jest przekaz...
I teraz zaraz można się wpierdolić mu na chatę.
Hej, mam więcej alkoholu. Wszystko w porządku?
A, masz jeszcze?
Tak, mam.
No co jest kurwa?
Dobra, strzelam jak otworzysz drzwi, nie? Stoję dalej wcelowany.
Mógłbym to olać, ale tego nie zrobię.
O, otwieram zamek.
Co, na serio?
Tak.
Ta, bo tu jest lockpicking, no.
Dobra, ja wyciągam siekierę, nie?
To jest ma...
Strażacką.
Otworzyłem.
<laughs>
Jak się z tym czujecie?
Możemy ich zabić?
Zajebiście.
Nie, bo to jest safe zone.
O, posążek F.
Ogólnie easter egg polega podobno na tym, że to są, że tu siedzą twórcy tej gry. Podobno tak jest easter egg, tak kiedyś słyszałem.
Widać. <laughs>
Bo co, bo to Polacy, tak?
Tak.
Bardzo dobrze.
<clears throat> Mam palną ciecz. O, zrobię molotowa i wrzucę im molo.
Nic to nie zrobię, bo to są po prostu, no.
No.
O. Tylko tyle?
Marek, gdzie jesteś? A tu jesteś, Marek.
No.
Pasuje mi ta broń do skina. Zobacz.
O, umarłem, pomocy.
Ja pierdolę, Kacper.
Kurwa. No prądem mnie poraził Wojtek, no.
Lutowałeś zombiaka, który jest rażony prądem. Czego ty się spodziewałeś?
Ja nie mogę się podnieść. XD.
Nie wiem.
Bo on... No właśnie nie wiem. Nie wiem, czy to nie chodzi o sam fakt tego, że on tu ten...
O kurwa, przez przypadek.
Kurwa.
Uciekajcie.
<laughs>
A, Marta, dzięki.
<laughs> Spoko. Ej! To nie ja.
To byłem ja, ale...
Czy jak się tam dostać?
Nie da się.
Podoba mi się to, że goni cię bardzo duża ilość zombie.
O, kamienie da się przejść. Aha.
Weź, Kacper, pomóż.
Przez kamień trzeba.
No nie mogę, zaraz mnie zombie zabije.
A tam nie mogę wyjść.
Ja, PD.
Dasz radę?
Nie. Ej, jak ty tam wlazłeś po tych kamieniach?
No przed kamień chyba.
I kurwa utknęłam. Ty serio utknęłam. Mam problem.
No to wyjść muszę.
No ale nie mogę.
O.
Dobra, okej.
A kochani... Gdzie tu są niby te bandyci?
Ej, kto do mnie strzela? Halo? Pomocy.
To ci bandyci chyba, co?
A tam są bandyci, kurwa? Aha.
Ta, na górze jest bandyta, no.
Ja pierdolę. Pomocy.
Jest chyba dwóch.
Chwila.
I got you, bro.
I got you, bro. Jak...
Tu trzeba wejść, Marek, na skałę. Po skale trzeba wejść. Ze skały i ze skały schodzić, no.
Kurwa, umieram.
Jak widzicie taką flarę niebieską, to stójcie.
Zrota! Enony, enony.
Co ty, Kacper? Odechciało ci się żyć?
O, już?
No, bo to jest gotowa strefa tak naprawdę, tylko ty będę tak jej pilnował.
A, no tak.
Co sobie? O kurwa, pościg.
Gdzie jest Kasper w ogóle?
Kasper sobie chilluje w strefie.
Żyć mu się odechciało.
No.
Faktycznie.
Ale go skopałem po jądrach.
Okej.
O.
Jak jest wybuch, to one bardziej do tego idą.
O, leci. No.
Dobra, czekaj, idę się nim zająć. Chodź tu, kurwa, menelu mały.
O kurwa. Aha. Ale ty jesteś Kasper, wiesz co?
No, przecież gram, no. Co, że w strefie jestem.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dawaj, fabułę.
Wojtek, uważaj!
Gdzie on zniknął? Czy on wpadł w ciężarówkę? W ciężarówce jest chłop. Patrz, otworzę. Pa! <laughs> W ciężarówce był. O kurwa. Ha! Skubaniutki.
Ty, ile oni mają pieniędzy przy sobie?
No bo to są mocne zombie, no. No to jest strefa kwarantanny.
Spike, tu Crane. Jest tu cały budynek oklejony taśmą informującą o kwarantannie. Wiesz coś o nim?
Robimy tą strefę?
Te strefy, w sensie te strefy nie są jakoś bardzo trudne, bo to głównie polega na znajdź kilku tych i to wszystko.
Kwarantanny? Znajdź kilku kogo?
Kilka tych pakietów rekwizycyjnych i to wszystko jest tak naprawdę. To jest cała magia tej strefy. Strefy, a dokładnie te wylęgarnie są fajne w tym, w The Followingu. Ulala, tam to jest zabawa. Ale Kasper musi też wejść, żebyśmy mogli.
A, no nie, no Kacper, chodź do nas.
Nie może, jest pragnienie.
Ale dostał na mordę. Bum. A nie, nie dostał na mordę jednak.
Nice.
Uciekły sobie bambiki.
Jak się czujecie z tym, że przeżyliście noc?
Całą noc przeżyliśmy, no.
Elegancko, łatwo w sumie.
Ha, ha, ha.
Raz zombie chyba za bardzo, chociaż nie pamiętam, jak to było. Pamiętajcie, skakać po budynkach, po tych, po szafeczkach.
To mam jakoś ten.
Kurwa mać.
O kurwa!
O.
Mówiłem, skakać po tych.
Przełącznik nie działa.
Nie słuchałam.
Dobra, już można, już można. O, tu jest dużo zombie, BTW, moi kochani.
Jezus.
A tu już pełno tych jest. Zrzutów ratunkowych. Dlatego.
Dobra, za pierwszym.
Ała.
Co jest, kurwa?
No przepraszam. Dzień dobry.
Gdzie Kasper? No Kasper!
Stoi przy wejściu. Daję pozwolenie na zabicie go. <laughs> Straci punkty przetrwania wtedy.
Och.
Oj.
Idę, idę, no. Idę, idę. Laga miałem, sorry.
No, no.
Dwie. Bo nie mogę biec, bugowało mi się.
Nieprawda.
No biec nie mogę, przecież widzę, no.
Możesz biec.
No, pa, nie mogę biec.
Chyba shifta przetrzymać.
Pa, działa, no.
O, mąka.
No.
Części metalowe. Części metalowe nigdy za dużo.
No kurwa, ile on żyje?
O.
Myślę, że...
A nie masz przypadkiem zepsutej broni?
Nie, ale mam jakąś chujową broń.
To zmień sobie na jakąś jednoręczną.
Nie mam. Tym problem.
Mam sierp do oddania.
Kurwa, ile paczuszek. Piękna rzecz.
Ty, oni dołem wychodzą, czad.
No tak. Nawet jak się kucnie, to widać, że tam dwóch sobie stoi tak słodziutko.
Łe.
Nie mogliśmy, Marek, się zgrać, bo jak ja robiłem animację, to ty robiłeś i ty mi przerywałeś. Jak ty robiłeś animację, to ja robiłem i to ja przerywałem.
Ta. Dobra. Co my tu mamy? Co my tu mamy?
Na pół. Na pół.
A użyj Nie, wait, co? Co my tu mamy zrobić teraz?
No bo ciągle masz bozaka. To już jest zrobione, wszystko jest gotowe. Teraz te pakiety dostarczasz do typa i dostajesz za to punkty przetrwania.
Aha.
I to jest najprostszy sposób na wbijanie tych właśnie, tych legendarnego poziomu. Jak to się nazywało?
O Jezu.
Poziom legendy? Ta, poziom legendy. Po 25 w każdym kategorii.
Dobra, chyba idziemy na zadanie fabularne, co?
No.
Przydałoby się.
To Kacper, musisz iść do nas, chodź.
Przecież byłem tam.
Ale wtedy nikt nie wziął w drzwi, tam nie kliknął. No. Broń palna jest potężna, ale wywołuje hałas, który przyciąga uwagę wirali i przemieńców.
Idę z nami.
No shit, Sherlock.
No i przecież wybiliśmy tu przed sekundą wszystko.
Młot Tora! Przyzywam cię, Mjölnir.
Ej, przecież zbadaliśmy strefę kwarantanny, co jest?
Bo to one się restartują ciągle, dlatego to jest najlepszy sposób na zabijanie tego.
Aha. Nie da się steleportować do wieży, co?
Bo to daje bardzo dużo. Dało się chyba. Nie, nie dało się, sorry, pojebało mi się.
Czyli musimy iść. Plany. Tu, nie. Gdzie to było zadania? O.
Zadanie, no. Omów zrobiłem, ale zrobiłem mu Nichert.
Rodzeństwo, jest. Biegniemy tam.
Gdzie idziemy?
A nie wiem, w którą stronę, na odwrót.
Pomów doktorem o dziwnych, zarażonych, widzianych przed szkołą. A.
I coś jest. Granaty. O kurwa. Ej! Nice.
A, dzięki.
Ale jak jesteś blisko tych pułapek, to one się nie będą restartować, musisz je naprawić, a jak odejdziesz dalej i podejdziesz znowu, to one się naprawiają same.
A.
Rendering, polecam. Ui. I cyk, łeb rozkoszony. Yo, co ty tu robisz, kolego?
Duży?
A, czekaj, już idę. Dobra, zabiłem go.
Chyba co?
No.
O, okej.
No ale co, jak co Dying Light 2, ale Dying Light 1 dalej w moim serduszku.
Do kwatermistrza trzeba iść oddać wszystko.
O, szopy było pan mistrza. Jak kupić ten miecz dojebany, plugawe ostrze, Wojtek?
Co kupić?
Plugawe ostrze. Sklep Hellraid.
To się kupuje, no Hellraid jest, bo Hellraid jest jak Bozak, tylko tam jest bardziej RPG.
Łaj, dostałem tasak do wołowiny.
I tam właśnie zdobywasz coiny i tu masz sklep, który kupujesz za te coiny, które zdobywasz w Hellraid'zie.
A gdzie to zdobyć?
No tu masz tą maszynę i tu sobie wszyscy, no to jest jak Bozak, co nie, coś takiego.
Aha, włócznia.
Ono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Pancerz HTU. O, to jest lepszy.
Plany.
Ma jeszcze krzyż na policzku.
Plany. Dobra, ja jedę do windy jak coś.
Łukowy beret.
Ludzie liczą na twoją pomoc. Proszę, nie przyglądaj się bezczynnie.
Szeryfa.
Zrób coś dla nich.
O, Van Crane, ja nie mogę. Jaki śmieszny. Zbieg zimowy wojownik. Wow. Właśnie co mam w sklepie fajnego do kupienia. Rzeczy za 12 tysięcy, moje ulubione.
Panie Crane, ale muszę pilnie z panem porozmawiać.
No co mam do kupienia teraz? Takie mech. Te rzeczki są.
U mnie jest ten minus, że ja mam rzeczy po 12 tysięcy do kupowania, więc to jest chuj, nie straszne.
Dobra, chodźcie do windy.
A tak z powietrza nikt nigdy nie wie, co ich trafi, dopóki ich nie trafi. Ależ poezja. Nikt nie wie, co ich trafi, dopóki ich nie trafi. Wzruszyłem się. Tylko pamiętaj, Mareczku, że do Dying Lighta 2 już potrzebny będzie lepszy komputer. Doktor! Doktor Zir! Zir, kocham cię. Podmiesz mi sutki. Smocze G. Podmuch wiatru. Boże, jakiś.
Doktorze, masz chwilę?
O, Kane, tak? Jak mogę pomóc?
Crane. Pamiętasz, jak mówiłem o tym dziwnym zarażonym, tym, który uciekł na mój widok? Właśnie widziałem kolejnego i zrobił to samo.
Chyba słyszałem, jak twoi koledzy mówią o tych stworach. Nazwali je sprinterami. One chyba preferują niektóre części miasta, ale wychodzą tylko w nocy. Może dałbyś radę jednego złapać i przynieść mi próbkę jego ciała?
Widzisz, przyszło mi tak do głowy taka luźna myśl, że jeśli te stwory preferują miejsca, w których zostawiłem moją przynętę, cóż, lepiej się zbytnio nie ekscytować. Zdobądź tę próbkę, proszę. Musi być świeża, więc wróć do mnie od razu.
Dobra. No to gdzie mogę ich znaleźć?
Podobno nasz kwatermistrz wie, gdzie można je spotkać.
Jezu.
To jest, tu można robić jakieś powalone... Jezu, ja dopiero teraz ogarniam, jakie to są rzeczy w tych dodatkach niektórych, ja pierdzielę, Boże. Dobra, już idę, przepraszam, bo zachwyciłem się dodatkami tej gry. Są przecudowne. Połączenie łowców wampirów z science fiction w kosmosie. Coś cudownego.
Musiałam trzymać na rękach, bo przecież atakował psy wszystkie. Chciał pozagryzać psy sąsiadów.
Uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
Jaki on agresywny, psy chciał pozagryzać.
Co ty robisz, Milo? Co ty, Milo?
Idź ty, łobuzie, chodź. Dam ci jeść.
Co tu chodzi?
O, Denis. To jest ze szkołą.
O, czekacie na mnie, o nie.
Chodź.
Czym mogę służyć?
Doktor Sir mówi, że wiesz, gdzie szukać tych tam sprinterów. Wiesz, bardzo szybcy, z zielonymi wrzodami.
A tak, jasne. Mogę pokazać, gdzie bywają.
Ta, to Gen Z, co?
Tu, tu i tu.
Tak się to nazywa.
Chociaż moim zdaniem nie ma co specjalnie szukać kłopotów, jeśli te nie szukają ciebie.
Mądra maksyma, dzięki.
No i będzie trzeba w nocy.
Wojtek, a jest jakieś zadanie poboczne, które masz po prostu same napierdalanie się non-stop?
Flaszki zombiaka dla doktorka.
W sensie DLC na przykład jakieś.
Non stop.
Klas.
W sensie, co masz na myśli samo na
To mało.
A, jeszcze musimy się pożegnać, dobra. Jeszcze się pożegnamy, bo nie udało się. Pożegnamy się, także siemanko, siemanko, widzowie, żegnajcie.
Nie ma.
Ej.
Pożegnajcie, siemano, uuu.